Dzisiaj rozpoczynamy 15. edycję, jubileuszową edycję. Jest to kontynuacja zapoczątkowanych 65 lat temu koncertów w Łazienkach Królewskich. Można powiedzieć, że to są dwie siostrzane imprezy.
Ce projet est né en 2010 pour célébrer le bicentenaire de la naissance de Frédéric Chopin.
Czułam, że ludzie słuchają ze skupieniem, że tego potrzebują, że są chłonni bardzo i pomimo tego, że różne dźwięki z miasta dochodzą, bo jesteśmy w centrum miasta tak naprawdę, to zupełnie to nie przeszkadzało w skupieniu ani mnie, ani publiczności i wszyscy byliśmy jakąś taką jednością w tym pięknym miejscu.
C'était vraiment génial. Déjà, c'était super de le faire dans cet espace-là, qui était un espace public.
Ce projet doit son succès tout d'abord à la belle musique de Chopin, mais aussi à une coopération efficace entre la ville de Varsovie, la ville de Paris, la Stołeczna Estrada et l'Institut Polonais de Paris.